Szanowna Pani Marszałek, koledzy, koleżanki, samorządowcy, zaproszeni goście. Bardzo serdecznie dziękuję za przyjęcie mojego zaproszenia na dzisiejsze spotkanie. 25 października, kilka dni temu, ogłoszone zostały wyniki rządowego programu Polski Ład. Z olbrzymią satysfakcją przyjęliśmy informację, że do powiatu jaworskiego na inwestycje powiatowe, na inwestycje gminne trafi ponad 51 milionów złotych. O te środki my, samorządowcy, ubiegaliśmy się przy pełnym wsparciu obecnej na dzisiejszym spotkaniu pani marszałek Sejmu Elżbiety Witek. Jestem przekonana o tym, że mogę w imieniu tutaj zgromadzonych samorządowców bardzo serdecznie pani marszałek za to podziękować. Podziękować za to wsparcie, podziękować za zaangażowanie w rozmowy z przedstawicielami z rządu, aby te środki trafiły właśnie do nas. Wszyscy liczymy oczywiście, że kolejne nabory z rządowego programu Polski Ład zakończą się także sukcesem, szczególnie dla mieszkańców powiatu jaworskiego. Bardzo serdecznie raz jeszcze dziękuję i w imieniu wszystkich samorządowców pragnę złożyć na ręce pani marszałek ten bukiet kwiatów w ramach podziękowań.
O zabranie głosu proszę panią marszałek Sejmu Rzeczpospolitej Polskiej Elżbietę Witek.
Witam Państwa bardzo serdecznie, bardzo się cieszę i dziękuję za przyjęcie tego zaproszenia od Pani starosty. To jest dla mnie wielka przyjemność, bo jestem u siebie, w swoim mieście, w swoim powiecie i każde spotkanie, także spotkanie z samorządowcami, jest obopólną nauką. Będę miała okazję po tej krótkiej uroczystości spotkać się z Państwem i porozmawiać. Wracam właśnie z powiatu złotoryjskiego, gdzie podobna uroczystość miała miejsce. To były niezwykle interesujące rozmowy, jak powiedział pan burmistrz Złotoryi. Takie spotkania pozwalają się dowiedzieć nam, rządzącym, o tym, czego potrzebują samorządy, czyli nasi obywatele, a także z czym mają problemy, w czym moglibyśmy jeszcze pomóc.
Proszę Państwa, ja w czasie wakacji, a właściwie od maja, jeździłam po Polsce z tym programem Polski Ład i spotykałam się z powątpiewaniem, czy my rzeczywiście jesteśmy w stanie ten program przygotować. Wielu wątpiło. Oskarżano nas nawet o to, że pokazujemy słupki, a oprócz tych słupków nie ma nic więcej. Ale przyszło od mówienia do czynów i te programy się pojawiły. Jednym z ważniejszych był program inwestycji strategicznych, ponieważ naszym celem jest równomierny rozwój całej Polski, całego naszego kraju. Wiemy, że są takie regiony, które rozwijały się szybciej, gdzie naszym obywatelom żyło się po prostu lepiej, mieli pracę dobrze płatną, ale mamy też tereny, Dolny Śląsk do takich także się zalicza, szczególnie powiat jaworski, złotoryjski, gdzie są popegeerowskie obszary, gdzie było kiedyś bardzo duże bezrobocie, gdzie nie było pracy i w związku z tym te obszary powinny dostać wsparcie, żeby wyrównać te różnice, które jeszcze wciąż w Polsce istnieją. I proszę Państwa, chciałabym na jedną rzecz zwrócić uwagę. Ten program inwestycji lokalnych, ten program inwestycji strategicznych jest programem pilotażowym. To był pierwszy nabór, do którego zgłosiły się samorządy z całej Polski. Muszę Państwu powiedzieć, że oczywiście ilość wniosków składanych przez samorządy znacznie przekraczała kwotę, jaka była przeznaczona do rozdania w tym pierwszym etapie, więc trzeba było dokonywać pewnych selekcji. Samorządy miały możliwość składania trzech wniosków. Niektóre podeszły do niego w sposób bardzo racjonalny, czyli małymi krokami, niewielkie inwestycje, ale systematycznie i do przodu, proszę Państwa. I tutaj muszę podziękować i pogratulować pani staroście, bo czasami widzicie tylko to, co jest wokół nas. Pani starosta popatrzyła trochę szerzej, popatrzyła na swoje koleżanki i kolegów burmistrzów i wójtów z obszaru powiatu jaworskiego i rzeczywiście za każdym razem, kiedy rozmawialiśmy o tym, że potrzebne jest wsparcie dla naszego okręgu tutaj, to zwracała uwagę, za każdym razem pytała, czy gminy też dostaną. Bo proszę Państwa, żeby powiat się mógł rozwijać, to też gminy wiejskie muszą się rozwijać, a także miasto Jawor, które jest częścią powiatu jaworskiego. I to nie jest, proszę Państwa, tak, że dajemy tylko swoim, bo takie zarzuty też przecież nas spotykały, więc chciałam Państwu powiedzieć, że w skali całego kraju mamy chyba 7 samorządowców akurat z mojej formacji, którzy nie dostali ani złotówki, dlatego że napisali wnioski przekraczające znacznie kwotę, jaką można było przyznać w tym pierwszym rozdaniu. Więc my nie dzielimy ludzi na naszych i na tych innych. Wszyscy zasługujemy na to, żebyśmy żyli w kraju, w którym mamy te same możliwości, w którym drogi są takie, jak powinny być, gdzie nie ma dziur, spokojnie i bezpiecznie się jeździ, gdzie zabytki, a mamy ich na terenie Dolnego Śląska jest dużo, są odnawiane, gdzie dzieci mają dobre warunki, chociażby w domach dziecka, bo takie zapotrzebowanie też się pojawiło w powiecie złotoryjskim.
I dlatego musimy współpracować. Bardzo mi zależy na tym, żeby ta współpraca między samorządami a rządem układała się jak najlepiej. Bo powiedziałam to w Złotoryi i powtórzę tutaj raz jeszcze. Pieniądze, które dajemy, którymi się dzielimy z mieszkańcami naszego kraju, to nie są nasze pieniądze. To znaczy, to nie są pieniądze rządu jakieś specjalne, to nie są pieniądze parlamentu, to są pieniądze wszystkich obywateli płacących podatki. Wszystkich. Ale musi być ktoś, kto tymi pieniędzmi zarządza. I w demokratycznych wyborach w 2019 roku obywatele zdecydowali, że to my tymi środkami będziemy zarządzać. I staramy się robić to najlepiej, jak potrafimy. A takie spotkania również z samorządowcami pozwalają nam zorientować się, czy idziemy w dobrym kierunku, czy być może ten program, który jest programem pilotażowym, pokaże, że trzeba go trochę udoskonalić, może zmienić. Ten drugi program, który będzie jeszcze uruchomiony w tym roku i mam nadzieję, że Państwo będziecie aplikować do tego programu, a ja zrobię wszystko, żeby znowu gminy i miasto i powiat jaworski środki otrzymały, bo są takie potrzeby. Ja te potrzeby znam doskonale. Mieszkam tutaj od urodzenia, więc wiem, jak wyglądają drogi, jak wyglądają miejscowości. Objechałam cały powiat wielokrotnie, więc rozmawiałam też z włodarzami tych gmin i wiem, jakie są potrzeby. Więc mam nadzieję, że Państwo będziecie aplikować, ale to jest program pilotażowy, którego my się uczymy i Państwo samorządowcy też się uczycie. Zobaczymy, jak to wyjdzie, bo proszę sobie zdać sprawę z tego, że my na ten program przeznaczamy 100 miliardów złotych. To jest olbrzymia kwota i wielka odpowiedzialność nas rządzących, ale także państwa samorządowców, bo w skali jednego roku wszystkie samorządy w całej Polsce realizują inwestycje na kwotę 50 miliardów, czyli tutaj mamy dwa razy więcej. Ale dziękuję Państwu za to, nie tylko za to, że przyszliście tutaj, ale dziękuję Wam także za to, że aplikowaliście, że macie zrozumienie dla potrzeb mieszkańców waszych małych miejscowości albo tych większych, że wiem o tym, iż mieszkańcy się interesują tym, wiedzą o tych programach, pytają, czy nasi włodarze składali te wnioski, czy na pewno te pieniądze dostaniemy, czy ktoś tego pilnuje. O, proszę Państwa, pilnują, pilnują, chodzą, rozmawiają. Proszę mi wierzyć, że naprawdę jest wielu takich, którzy przychodzą i proszą. Każdy pokazuje, że ma potrzeby. Ja te potrzeby doskonale rozumiem, bo je po prostu znam. I na pewno nie będę nikogo różnicować ze względu na to, jakie ma poglądy, tylko ze względu na to, jakie ma potrzeby. I gratuluję Państwu tego, że podjęliście się tego wysiłku. Przed Wami też trudne zadanie, bo będziecie musieli Państwo podpisać umowę z Bankiem Gospodarstwa Krajowego i z tej umowy się potem wywiązać, bo to są publiczne środki, powiedziałam, nie nasze osobiste, ale nasze wspólne i musimy się z tego rozliczyć. I mam nadzieję, że przy okazji spotkania, które za chwileczkę odbędziemy, będę mogła się zorientować, Czy Państwo macie jakieś obawy, bo w Złotoryi te obawy były, ale udało się jakoś rozwiać. Pamiętajmy również o tym, że realizujemy ten program, ale nie tylko ten, bo tych programów jest znacznie więcej. Realizujemy w wyjątkowych okolicznościach. Z jednej strony mamy pandemię, która jest pandemią światową. Wiemy o tym, że jest inflacja, ona jest wysoka, może być jeszcze wyższa i mamy tego świadomość, ale też mamy świadomość, że wybór był tylko jeden. Albo niższa inflacja, ale duże bezrobocie, zamykane zakłady pracy, albo wyższa inflacja, z którą walczy cały świat. My jesteśmy na pierwszym miejscu w Europie i na drugim na świecie, gdzie stopa bezrobocia jest najniższa, albo zachowamy zakłady pracy, miejsca pracy i będziemy próbowali jakoś przeciwdziałać tej inflacji i kierować pieniądze tam, gdzie one będą potrzebne, gdzie będzie można z tą inflacją jakoś walczyć. Ale trzeba pewnej solidarności i współpracy i wzajemnego zrozumienia, żeby wiedzieć, że nie jest to wina rządu, że ta inflacja jest. To nie jest niczyja wina, za wyjątkiem pandemii, która zatrzymała cały świat. Ten łańcuch dostaw został ograniczony albo w niektórych momentach przerwany i teraz trzeba zrobić wszystko, żeby wrócić do tego stanu, w którym byliśmy w roku 2019, a byliśmy naprawdę na bardzo dobrej ścieżce wysokiego wzrostu. To wszystko przed nami. Ja bym chciała, żebyśmy nie narzekali, tylko żebyśmy współpracowali, współdziałali dla dobra naszych mieszkańców. Ja zrobię wszystko, żeby Państwu pomóc, ale żeby tak się stało, to musimy ze sobą rozmawiać i na taką rzeczową rozmowę liczę po tym spotkaniu. A teraz, jeśli Państwo pozwolicie, ja wiem, że już od dosyć dawna wiecie, od 25 października o tym, jakie pieniądze dostaliście. Proszę mi wybaczyć, ale ze względu na moje obowiązki nie byłam w stanie wcześniej przyjechać, a to jest moje rodzinne miasto, więc trochę tak nie wypadałoby nie przyjechać i nie spotkać się z samorządowcami, stąd dopiero dzisiaj jestem w stanie to zrobić, ale myślę, że Państwo akurat to mi wybaczycie, bo nie to jest najważniejsze. Najważniejsze jest, że pieniądze, o które aplikowaliście, oczywiście nie wszystkie, bo w niektórych przypadkach tylko jeden projekt został zakwalifikowany, w innych przypadkach na przykład powiatu 3, ale dlatego, że były napisane na małą kwotę. Paszowice, dwa wnioski, ponad 13 milionów z tego co pamiętam, więc proszę Państwa, to są duże pieniądze i bardzo ważne inwestycje. Przede wszystkim jesteśmy w XXI wieku i okazuje się, że w wielu miastach i na wsiach brakuje kanalizacji. Podstawowa potrzeba, czysta woda, kanalizacja i drogi. To były te priorytety, które Państwo zgłaszaliście. Bardzo się cieszę, że mogę dzisiaj Państwu przekazać te symboliczne pieniądze, bo gotówki żadnej nie dostaniecie i Państwo o tym wiecie. Wiem, że były spotkania z panią prezes Banku Gospodarstwa Krajowego i wiecie, jak to będzie wyglądało, ale życzę wszystkim Państwu, żeby udało się szybko i naprawdę dobrze te inwestycje zrealizować. Zachęcam również do tego, że jeśli będzie taka możliwość, żebyście Państwo korzystali z lokalnych inwestorów, z lokalnych przedsiębiorców, bo też nam powinno zależeć na tym, żeby oni mieli pracę, żeby mogli zatrudnić pracowników, bo to są nasi mieszkańcy i trzeba też o nich zadbać. Bardzo Państwu jeszcze raz dziękuję.
Gratuluję i życzę, żeby te inwestycje zakończyły się sukcesem. I oczywiście aplikujcie Państwo kolejne, bo kolejny nabór już niedługo będzie ogłoszony, kolejny w następnym roku. Ale najpierw musimy sprawdzić, jak sobie w tym pilotażu poradzimy my jako rządzący i Państwo jako samorządowcy, którzy są beneficjentami tych środków. Dziękuję bardzo.
Szanowni Państwo, teraz nastąpi symboliczne wręczenie czeków na pozyskane środki w ramach Rządowego Funduszu Polski Ład. Poproszę burmistrza gminy Bolków, pana Grzegorza Kucaba, o odebranie z rąk pani marszałek symbolicznego czeku. Poproszę teraz zastępcę burmistrza Jawora, panią Ewelinę Szynkler. Poproszę wójta gminy Męcinka, pana Mirosława Brzozowskiego. Poproszę wójta gminy Mściwojów, pana Mariusza Forysia. A teraz czas na gminę Paszowice. Poproszę wójta gminy Paszowice, pana Sebastiana Oszczędę. Poproszę wójta gminy Wądroże Wielkie, panią Elżbietę Jedlecką. Teraz poproszę panią starostę powiatu jaworskiego Anetę Kucharzyk o odebranie z rąk pani marszałek symbolicznego czeku na środki z Rządowego Funduszu Polski Ład.